Siemanko, z tej strony Kacper z kanału Młodzi Potrafią i tak jak wam obiecałem, e, dzisiaj będzie taki krótki film e, informacyjny na temat tego, co ustaliliśmy e, z chłopakami dwa dni temu na temat tego, co zamierzamy w najbliższym czasie robić. I może zacznę od tego, że generalnie to spotkaliśmy się tam w Gdańsku i wszystko obgadaliśmy i doszliśmy do tego, że musimy po prostu ogarnąć nasz plan na temat tego, co mamy robić, bo naprawdę nie chcemy, żeby to wyglądało tak, że przyniesiemy jedzenie, picie i następnym razem tam przyjdziemy, czyli na przykład za tydzień. I na tym ma wyglądać nasza pomoc. To nie ma wyglądać tak mniej więcej, chociaż e, można to uznać za pomoc, ale to tak jak Michał powiedział, e, że chciałbym pograć w piłkę, nie, że mamy narysowane koło i myślimy, że to jest piłka. E, chodzi o to, że to, co robimy, można uznać za pomaganie, ale, ale to pomaganiem takim, które dojdzie do jakiegoś konkretnego skutku, nie jest, ponieważ to, że im pomożemy, to, to sorki, bo teraz mi przyszła wiadomość, a mam wyłączonego face'a, ale kontynuując, to, że to, że pomożemy, to nie do takiego skutku, że potem będzie taki ciąg wydarzeń, że jeden potrzebujący wyjdzie na tą prostą, powiedzmy, znajdzie jakąś pracę i tak dalej i potem pomoże temu drugiemu, ten drugi trzeciemu i potem tak będzie taki ciąg wydarzeń i potem to się tak powinno rozciągać na taką większą skalę i właśnie do tego dążymy, a żeby to zrobić, to nie dość, że potrzebujemy planu, yy, potrzebujemy trochę pieniędzy i potrzebujemy mnóstwo czasu, a jak na razie mamy, mamy praktycznie nic, więc yy, po prostu staramy się to ustalić po kolei, jak to będzie wszystko. I to jest generalnie nasz plan na wszystkie odcinki. E, znaczy nie na wszystkie odcinki, generalnie mówię teraz o ludziach, o człowieku, bo nie, nasz kanał nie ogranicza się po prostu do tego, że e, pomagamy człowiekom, Czło... <laughs> ludziom, po prostu ludziom. E, ale chcemy też pomagać e, w schronisku. Chcemy jeździć tam do zoo i wszystkie, po prostu wszystkim pomagać. E, więc najbliższy film naprawdę nie wiem, kiedy się pojawi, kiedy po prostu ustalimy wszystko. Więc nie daję wam konkretnego terminu i nie będę obiecywał, że się pojawi za tydzień czy dwa. Po prostu jak będzie, to się pojawi i czekajcie. A z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować jeszcze wujkowi Bohunowi za wsparcie, Kamilowi Szlechtowi oraz Nexiumowi, ponieważ fajnie wypromowali nasz kanał i myślę, że fajnie będzie, jak to pójdzie dalej wszystko w świat, bo bynajmniej na YouTube'a głębiej i się okaże, że będzie tak fajnie, że się rozwiniemy i że potem będzie fajnie, że to będzie podawane dalej, że ktoś weźmie z nas inspirację i będą takie kolejne kanały i tak dalej, ale to jeszcze sporo czasu do tego. Także na dzisiaj to koniec. Dzięki wam wielkie i czekajcie na następny film. Siemanko.